Funkcja kwadratowa f jest określona wzorem f od x równa się a w nawiasie x minus jeden w drugim nawiasie x minus trzy. Na rysunku przedstawiono fragment paraboli będącej wykresem tej funkcji. Wierzchołkiem tej paraboli jest punkt w równa się dwa, jeden, czyli ten punkt, a osią symetrii paraboli będącej wykresem funkcji f jest prosta o równaniu, no i mamy do wyboru cztery proste. Oś symetrii. Oś symetrii to będzie coś takiego, co nam podzieli tą parabolę na dwie identyczne części. Tą osią symetrii to będzie ta linia, ponieważ po tej stronie mamy to samo, co po tej stronie, tylko to są takie lustrzane odbicia. Zatem ta linia jest osią symetrii, tylko co to jest za linia? Weźmy sobie, zobaczmy ten punkt. On leży na tej linii i współrzędne tego punktu to będzie najpierw z osi x dwójka, a potem z osi y czwórka. Inny punkt leżący na tej osi, na przykład ten, on ma współrzędne dwa, dwa. Ten punkt leżący też na tej osi symetrii to jest punkt o współrzędnych dwa z osi x odczytane i minus jeden z osi y. No i może jeszcze ten jeden punkt. Pierwsza współrzędna jest dwa, a druga współrzędna jest minus cztery. Co wspólnego mają te wszystkie cztery punkty? Te cztery punkty mają pierwszą współrzędną równą dwa, a pierwsza współrzędna to jest współrzędna x-owa. Czyli te wszystkie punkty mają taką cechę wspólną, że dla nich x jest równy dwa. To jest rozwiązanie naszego zadania, czyli odpowiedź B będzie tutaj poprawna.